Przed nami wejście do amfiteatru na Kadzielni. Tak to wygląda. Ja spróbuję pokazać częściowo, jak to wygląda. Tutaj jestem od góry, tam dwie panie sobie tam wchodzą. Tu ujęcie z innego punktu. Też bardzo ładnie widać. Tu jak widać nawet trochę wody jest. Ale kiedyś to było zalane. Szmaragdowy kolor tu był, coś pięknego. Tu jeszcze coś takiego mamy. Takie kamienne kręgi. Zmieniłem opcję, zobaczymy, na chyba dla aktywnych, to może akurat jak się na jakiejś deskorolce jedzie, rowerze albo jakimś innym pojazdem. Tu jest wjazd od strony ulicy Krakowskiej. Znajduje się tu parking płatny, jak widać. No i zaraz to pokażę od tej strony. Chciałem tam iść dołem, ale chyba wycieczka przyjechała albo jakaś młodzież tam jest. Zaraz zresztą zobaczę.
To ciekawe, tam na dole pisze zakaz kąpieli. Nie wiem, czy akurat są chętni, żeby się tu kąpać. Taki specjalny zrobiony to został pomost. Pomost widokowy. Zaczyna tu wiać. Nie wiem, czy nie będzie po prostu jakichś świstów na mikrofonie. Nieprzyjemne to będzie dla ucha, no ale letnią porą tam jest wodospad, który jest po prostu wyłączony, taki sztuczny, pompy pompują i bardzo pięknie to wygląda. A ja idę dalej. Przedtem szedłem tam u góry. Tam są też te właśnie tarasy widokowe, ale tu na dole jest bardzo, bardzo sympatycznie. No. Widać, że tutaj jakaś młodzież się pojawiła. Weszli do jaskini. Wcale to nie byli skini. Zobaczymy, jak to nagranie wyjdzie. Tu jest kolejny taki taras. Specjalnie zrobiony.
W głębi widać amfiteatr. Zaczyna to pomału zarastać. Dawno temu, ze 40 lat temu, to ja tutaj wraz z kolegą, sąsiadem, żeśmy tędy włazili do góry. Kolega trochę wymiąkł i miał trochę Pietra, nawet mu się łzy pojawiły, ale żeśmy weszli, wszystko skończyło się tak jak trzeba. Nic się nikomu nie stało. No wszystko zarosło. Nie pokazałem jednej rzeczy, tam gdzie ci ludzie stoją, tam jest wejście do takiej jaskini. Tam kiedyś chyba dynamit trzymali, jak tutaj jeszcze były strzały. I tam się wchodzi. Jak się nie mylę, tu się wychodzi. Jest zabezpieczone to siatką, aby jakieś kamienie się nie oderwały i na głowę nie spadły, bo wydaje mi się, że powinno być jakieś tu zadaszenie zrobione. Tam u góry widać te rolki. A jest ich tutaj kilka. Samej tej góry to jest jedna, druga.
Nie ma tragedii. Jeszcze teraz bym wszedł, jakbym musiał. Pewnie by mnie zamknęli. Albo chociaż ukarali. Pewnie przykładnie. Jakimś odpowiednim mandatem. Tam dalej jest wstęp wzbroniony na wejścia na obiekt. Ale ja sobie pójdę tutaj tym takim zrobionym fajnym wiaduktem, mostem, nie wiem jak to nazwać. Wejdę sobie tam do góry, no i udam się w kierunku parkingu, gdzie zostawiłem auto. Tu jak widać na załączonym obrazku, widać właśnie składany dach dla widowni. Nie wiem, czy oni ten dach to w ogóle składają. Pewnie to wszystko zardzewiało, bo co tu jestem, to jest wiecznie on taki właśnie w takim stanie, czyli po prostu odsunięty. Wszędzie skały. Taki piękny obiekt mamy w centrum miasta. No i ten wieżowiec tam, który zbudowali. Bardzo ładnie wygląda. Żeby nie ulica ruchliwa, to naprawdę chciałbym tam mieszkać.